Cześć, witajcie moi kochani. Zobaczcie, mamy w końcu słoneczko. Wczoraj byłam na popołudniówce, w sumie wstałam już. Leon leży oczywiście na kanapie. Zaraz Wam pokażę w jakich okolicznościach. W ogóle cały balkon jest pokryty takimi drobnymi listkami właśnie tutaj z brzozy, które nas okalają. Zobaczcie, masakra. <laughs> Codziennie sprzątanie i to wszystko, wiecie co, wnosimy do mieszkania, jak wychodzimy na balkon, więc Leon jak przychodzi do domu, to zawsze z futerka mu wszystko wylatuje, bo on leży na tych kanapach i jest cały właśnie w tych drobnych listkach. Ale o czym była mowa? O pięknej pogodzie. A na popołudniówce tak lało, że myśleliśmy, że normalnie ta woda nam wleci do środka. Tylko było taki szum słychać, jak wszystko płynęło gdzieś tam rzeczkami ta woda, bo oczywiście nie nadążało odpływać do tych studzienek. Tak się tylko modliłyśmy, mówię, a żeby tylko przestało padać, jak będziemy wychodzić do domu. I też faktycznie przestało padać. Dzisiaj w sumie troszeczkę się uspokoiło, bo wczoraj naprawdę wiało. Okropna była wczoraj pogoda, a dzisiaj no widać takie przejaśnienia drobne, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Ja w sumie się wybieram do Thomas Philipps. No i zobaczymy, co my tam mamy. Ja Wam w ogóle pokażę, o co mi chodzi. Ostatnio pisaliście mi w komentarzach, że ten salon stał się taki biały. No właśnie, tak w sumie powiem Wam szczerze, że jak na jesień, macie rację, macie rację. Powinno być coś takiego w środku, takiego jesiennego koloru, żeby nie było aż tak jasno. A jeśli chodzi o białą kanapę i białe krzesła, to nie jest taka czysta biel. Mogłabym się nawet kłócić, bo to jest taki krem lekki, ale faktycznie fajnie, no, jeśli chodzi o materiał, w użytkowaniu jest super. Jak cokolwiek się wyleje czy wybrudzi, można szybko to zmyć i nie widać w ogóle plamy. Także to jest jeden plus tego materiału. A że jest biały?
Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie później i w ogóle. No dobra, to ja lecę. A w ogóle co u Was słychać? Jak tam się macie? Jaka u Was pogoda? Czy już są przymrozki? W sumie czekamy na taką prawdziwą jesień kalendarzową. W sumie na dworze zaczęła się już od kilku dni. Jeśli chodzi o Hamburg, nie wiem jak u Was. Piszcie w komentarzach, ja chętnie posłucham. Dobra, to widzimy się za chwilę, bo muszę chyba się ubrać, bo raczej na koszuli nie wyjdę. <laughs> Nie wiem, czy kamera to dobrze pokaże, ale Leon leży w zbliżeniu. Zobaczcie na kocu, ile tego jest. Ale on oczywiście nie przejmuje się, leży sobie. Mówi, ale fajnie. Zobaczcie, cały koc pokryty. Tak, Leon. Pełno brudów, a ty w tym leżysz. Wcale się nie przejmujesz, nie? A co tam? Parę więcej brudów w domu, nic nie zaszkodzi, nie? Słuchajcie, jeśli chodzi o autko, sprawuje się naprawdę super. Zobaczcie, tyle jeszcze mam kilometrów do przejechania na elektryku. 32 kilometry wczoraj ładowane. A total? <gasps> Ojejuś, słuchajcie, <laughs> już jest powyżej 50 tysięcy, ale szybko przejechałam. No nie ukrywam, było 47 z kawałkiem, a teraz już jest ponad 50, no ale byłam w Polsce tym samochodem i teraz również jedziemy, także słuchajcie, te kilometry będą dobijać i to szybko, ale wcale się tym nie przejmuję. Słuchajcie, jeśli chodzi o prowadzenie, auto prowadzi się super, jest wygodne, ma fajne przyspieszenie, nie ukrywam. Odpukać, nic się nie dzieje. Na razie oleju nie muszę wymieniać, przeglądu również nie muszę robić, mam na to 2 lata. No zobaczymy, no, na olej nie, niestety. <laughs> 2 lata nie mam, ale zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Na razie jest wszystko na plus. Taka aktualizacja, jeśli chodzi o auto, bo jak wiecie, niedawno zostało zakupione i to jeszcze jest elektryk, hybryda w sumie Bo jest po części na benzynę i po części elektryk, ale można go normalnie ładować prądem. Czy w czasie jazdy się ładuje? Znikomo. Znikomo. To nie jest jednak Toyota, tak jak miałam ostatnio. W ogóle na innych zasadach funkcjonuje to BMW niż moja Toyota, którą sprzedałam. No. Dobra, jedziemy w końcu, bo nie dojadę, a tutaj zamknęli drogę, więc pewnie będą korki. Muszę w ogóle sobie włączyć nawigację, którędy tam można dojechać, bo jak tą ulicę zamknęli tam, są roboty, no to ciężko będzie. Będę musiała gdzieś objeżdżać. Ale to mi się wcale nie podoba. No ale mamy rano, więc nie ma aż takiego natężenia ruchu. Może uda mi się dojechać bez korków. Wow, ale trafiłam chyba na świeżą dostawę. Zobaczcie, ile tego tutaj stoi. Dobra, idę po wózek i zaczynamy moją przejażdżkę. Wow, trawa pampasowa. Fu. I tylko po 16, ale fajna. Tutaj jest mniejsza, ale też już kwitnąca. Od 60 do 80 cm po 8,99. Ale ładne tawułki. Różne rodzaje po 8,99. Zobaczcie, tu mamy żółte, tu są różowe, ale wielkie krzaki. Mój koszyk już jest prawie pełny, ale tutaj są jeszcze tulipany. I tak właśnie się zastanawiam, czy nie wziąć na działkę i posadzić.
To są te fajne takie, zobaczcie. Takie cięte. Te białe tak samo. Ale te też są w sumie ładne. Wszystkie są ładne. Uwielbiam tulipany. Uwielbiam wiosnę. U góry są takie miksy różne. W sumie niedużo kosztują, bo tylko 3,49. Nie wiem, przemyślę to jeszcze. Doszłam tam, gdzie chciałam, ale nie widzę tutaj żadnych jesiennych kwiatów sztucznych. Jak wiecie, do niektórych wazonów niestety nie mogę <laughs> włożyć żywych, bo mają otwory, ale piękne. I po ile to jest? Po 34,99. Bardzo ładne. Stojaki na kwiaty. Ale tutaj widzę, że są właśnie jakieś jesienne rośliny. No i chyba będę musiała coś z nich wybrać, żeby włożyć do tego mojego wazonu. Ale ładne. I chyba to będzie to, co wybiorę. Chociaż nie, bo tutaj są jeszcze klony. No dobra, zobaczymy. Zobaczcie, tego się nie spodziewałam. Mamy już ozdoby świąteczne. <laughs> Choinki, bombki. To chyba są światełka LEDowe. No, co chcecie. Cześć.
A few moments later.
Wow, <laughs> ale się z tego nazbierało. Tak, jedna tacka różowych wrzosów, jedna tacka białych wrzosów, cyklameny, dwa rodzaje. Jedne są biało-różowe, drugie są w sumie też biało-różowe, tylko mają inaczej troszeczkę tą wariegację. No, mam nadzieję, że mi wszystko starczy. I do tego jeszcze właśnie wzięłam coś jesiennego do salonu. Zaraz zobaczymy, czy będzie pasowało, czy troszeczkę zmieni wystrój mojego salonu. Nie będzie aż taki biały, będzie bardziej jesienny. No, zobaczymy. Powiem Wam szczerze, że sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Nigdy nie miałam liści w domu typu w wazonie. Zawsze gdzieś tam miałam w jakiejś dekoracji powkładane, powtykane kasztany, ale liści nigdy w wazonach nie miałam. Gdzieś to widziałam, chyba na jakimś TikToku właśnie, dużo osób na chwilę obecną sobie wkłada w wazony liście. Zobaczymy, jak to wyglądać będzie u mnie w salonie. No, cała szczęśliwa. Słuchajcie, 90 euro wydałam na to wszystko. I tak właściwie za każdym razem jest, kiedy robi się coś na balkonie, sadzi się. Mam 4 korytka, jednak w 4 korytka zawsze te 5 doniczek wchodzi, bo jednak powiem Wam szczerze, że te rośliny nie są aż takie ogromne, więc no, potrzebuję ich dużo, żeby zapełnić to korytko i żeby to w ogóle ładnie wyglądało. W sumie pomyślałam, że jednak różowy kolor będzie fajnie się odbijał. No w sumie połączenie białego z różowym. Powiem Wam szczerze, bo jest i to, i to, i białe, i różowe. Tak będzie kolorowo, nie będzie tak jednolicie, smutno i w ogóle. Dobra, chodźcie, idziemy do salonu, zobaczymy! Zacznę najpierw od tego wazonu. Te jabłuszka zostawię sobie, słuchajcie, na Boże Narodzenie. Są ładne, złote i myślę, że będą fajnie się komponowały właśnie z takimi dekoracjami bardziej zimowymi. Gałązki są białe, tak jakby ośnieżone.
Nic nie uciecze, nic nie ucieknie. Oj, chyba trochę za dużo kupiłam tych listków. Oj. Oj, oj, oj. No i jak myślicie? Trochę bardziej jesiennie to wygląda? W sumie bardzo podobały mi się te kwiaty. No i klon. Ja uwielbiam klony i chciałabym mieć również w swoim przyszłym ogrodzie. W sumie wygląda to troszeczkę ciemniej niż przypuszczałam. Jeszcze tutaj wyciągniemy te złote dekoracje. W sumie to są, wiecie, pozbierane na polu gałązki i spryskane sprayem złotym. Troszeczkę się połamały, ale nie wiem, ja lubię czasami takie <laughs> dziwne rzeczy mieć w wazonach, a teraz będę miała coś takiego, liście. Wy też macie liście w wazonach? Czy raczej unikacie takich dekoracji jesiennych? Bo jedni lubią dekorować, drudzy z kolei nie. To tak ma jakoś tutaj wyglądać. I między właśnie te kulki powsadzam listki. Specjalnie wybrałam takie gałązki, które mogę pociąć i powtykać. Musiałabym sobie inne przyrządy tutaj przynieść, żeby to wszystko poobcinać, ale wiecie co? Chciałabym iść do piwnicy. Mam takiego lenia trochę, bo już się nawnosiłam tych wszystkich skrzynek z tymi wrzosami. No dobra. Czyli tak to mniej więcej będzie wyglądało.
A, to można jeszcze ukształtować jakoś. Dobra, no to ukształtujemy to jakoś, żeby to miało ręce i nogi. Okej. Jak Wam się podoba? Kolor tego klonu bardzo mi się podoba. Jest troszeczkę inny niż w tamtym dużym wazonie, ale jest taki oryginalny. Żeby nie było tak jasno, to przyniosłam jeszcze takie typowo jesienne podusie. Już sobie je ubrałam, żeby pasowało teraz wszystko do dekoracji w wazonach. O czym Wam właśnie mówiłam, dlaczego kupuję sztuczne, ponieważ tutaj ten wazonik ma dziurki. Jakaś mucha mi tu wleciała. Zresztą tamten duży to samo, więc nie mogę nic żywego postawić. I mam również podusie w kolorze żółtym. Na środku położę dynię. I tym akcentem z Wami się żegnam. Trzymajcie się do następnego. Piszcie mi w komentarzach, jaki kolor u Was króluje w domu, tym razem jesienią. Trzymajcie się. Pa, pa!